Pole prostokąta ABCD jest równe 90. Na bokach AB i CD wybrano odpowiednio punkty P i R, takie że długo odcinek AP podzielony przez odcinek PB jest równy odcinkowi CR podzielony przez odcinek RT i to jest równe 3 drugie. Pole czworokąta APCR jest równe. Jeżeli mamy zadanie z tak zwanym stosunkiem, do tych stosunków dopiszemy sobie zmienne, czyli o tą wartość, którą zostały skrócone. Czyli teraz tak, mamy tak, AP to są 3x, AP to są 3x, APB to są 2x, CR to są 3x, tutaj 3x, a RD to są 2x. Jak widzimy, tutaj cały odcinek to jest 5x. Tak samo na dole. Do całego zadania nam brakuje drugiego boku prostokąta. Ten drugi bok prostokąta nazwiemy sobie y. Tu y i tu y. I wiemy, że pole całego prostokąta to jest 90. A wzór na pole prostokąta to jest bok razy krótszy bok razy dłuższy bok. Czyli mamy tak, y razy 5x. Czyli 5x razy y to jest 90. Zostawiamy w spokoju. Teraz jak sobie zauważymy, trzeba obliczyć pole tego czworokąta, który tutaj powstał. Jak to policzyć? Otóż to policzymy, odejmując od pola całego pola tych dwóch trójkątów, które tu są. Te trójkąty są takie same. Czyli te 90 odjąć te dwa. Te dwa pola. A żeby obliczyć te dwa pola, musimy policzyć pole jednego i wziąć razy 2. Damy sobie pole jednego i potem razy 2. Czyli tak, P1 równa się P2. Dobrze, to tutaj dwójeczkę sobie wprowadzimy, żeby było to jasne. Czyli co? Obliczymy sobie najpierw pole jednego. Wzór na pole trójkąta jest 1 druga razy bok i razy drugi bok. U nas jednym bokiem będzie. Czyli razy A i razy H. Razy podstawa, razy wysokość. Tak, nie razy bok koniecznie. Ale tak, dla ułatwienia. Mamy tak, razy 2x i razy y. Dwójeczka się skróci z dwójeczką. Mamy x razy y. I wiemy, że musimy odjąć nie tylko ten jeden, tylko dwa. Czyli P1 plus P2 równa się 2xy. I teraz tak, skoro 5xy to jest 90, a tutaj nam wyszło 2xy, to trzeba to podzielić sobie na 5. Otrzymamy wartość xy równa się Równa się 18. I teraz to pomnożyć razy 2, otrzymamy 2xy, czyli to jest 36. Tu otrzymaliśmy pola trójkątów, które trzeba odjąć od 90, czyli 90 minus te dwa pola trójkąta, które powstały, wyjdzie nam, że pole czworokąta jest równe 54.